Towarzysze, więc na początku chciałbym zareklamować jutrzejszą debatę z Justyną Klimasarą z F M S S L D, która odbędzie się jutro o godzinie dwudziestej i debata ta będzie miała dwa bloki tematyczne. W pierwszym bloku tematycznym będziemy się zastanawiać, jak wspólnie możemy walczyć z kultem żołnierzy wyklętych i jak wspólnie możemy walczyć z I P N-em, czyli z Instytutem Propagandy Nazistowskiej. Zobaczymy, czy jest możliwa jakaś taka ponadpartyjna współpraca różnych lewicowych środowisk w tym konkretnym celu, żeby zatrzymać tą prawicowo-faszystowską propagandę. W drugim bloku tematycznym będziemy już tutaj sobie debatować, yy, na temat konkretnie różnic między komunizmem reprezentowanym przez P P R, a socjaldemokracją reprezentowanym właśnie przez F M S. No i no, sami tutaj towarzysze, widzowie, ocenicie, no, który z was, który program według was jest lepiej do was przemawia. W poście, który, w którym zareklamowałem naszą debatę, pojawiło się niestety wiele różnych seksistowskich, jakichś takich prymitywnych komentarzy wyśmiewających naszego gościa. Więc ostrzegam, że jutro cenzura będzie zaostrzona. Wszystkie osoby, które wch- będą wchodzić na czat tylko po to, żeby jakieś tutaj seksistowskie, prymitywne uwagi właśnie przemycać, no to może mogę was ostrzec, że jutro będzie zaostrzona bolszewicka cenzura i tutaj no, po bolszewicku nauczymy was szacunku wobec kobiet. Szacunku wobec kobiet, którego nie mają anarchiści. I tutaj przechodzę już do drugiego tematu, o którym chciałbym powiedzieć. Mianowicie chciałbym tutaj kontynuować moje rozważania na temat tego skandalicznego wydarzenia, jakim było pobicie kobiet z z Czerwonego Frontu przez organizatorów e, związanych z Rozbratem, organizatorów demonstracji feministycznej, e, właśnie tej manify, e, poznańskiej manify. To jest ważne, żebyśmy tutaj jakby mieli jasność, że tutaj nie chodzi o jakichś przypadkowych ludzi, którzy nie wiadomo skąd się wzięli. Nie, tu chodzi o organizatorów związanych z Rozbratem, więc jakiś taki apel, apel Czerwonego Frontu do Rozbratu, yy, czy możecie potępić swoich członków? No to, to jest jakiś bezsens, to tak jakby apelować do, nie wiem, do Himmlera, czy, czy Himmler, czy, czy ty możesz potępić es es-manów za antysemityzm? No nie, no przecież wiadomo, że to, co jakby robi ko- konkretny es es-man, no to to jest jakby realizowanie myśli narzuconej przez, przez Himmlera. No jeśli Rozbrat od, tam od zawsze promuje taką właśnie yy, taką propagandę, że tam mamy dwa totalitaryzmy, mamy komunizm, mamy faszyzm i ponieważ należy brutalnie walczyć z faszyzmem, to trzeba też brutalnie walczyć z komunizmem, no to tutaj to jakby to pobicie, do które nastąpiło, no to, no to jest to po prostu normalne realizowanie tej linii programowej, którą Rozbrat miał zawsze. No.
Yy, więc, no ale chciałbym tutaj kilka rzeczy powiedzieć, gdyż w tym filmiku, który nagrałem dzisiaj rano, można było odnieść wrażenie, że towarzysz Michał zamierza wprowadzić jakąś selekcję, że do P P R-u to mogą wstępować tylko ludzie, którzy mają, którzy codziennie trenują wszystkie sztuki walki, podnoszą tam na klatę, nie wiem, pięćset kilo i ogólnie no to, to, są, to jest partia takich osiłków i takich zabijaków. No nie, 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 to nie jest do końca tak. To, że ja potępiam kult bycia ofiarą, to jeszcze nie znaczy, że tutaj od wszystkich wymagam nie wiadomo jakich umiejętności, jakichś takich tym. Ja po prostu uważam, że akurat, no jeśli ktoś, jeśli ktoś się angażuje w działalność polityczną, na przykład chce wstąpić właśnie do S L D, czy też do Platformy Obywatelskiej, czy do innych partii burżuazyjnych, które, które jakby no mają wpisane w programie czy tam w statucie, że one przestrzegają kon-, porządek konstytucyjny R P, no to oczywiście no, przemoc w takim wypadku, no to może być jakieś zaskoczenie. No, jeśli ktoś angażuje się w działalność w organizacji niby rewolucyjnej, a na taką pozuje Czerwony Front, no to ta przemoc, no to jest jakby wpisana jako ryzyko. No to, to po prostu no, ktoś, kto chce obalić tutaj właśnie system kapitalistyczny, no musi być przygotowany, przynajmniej mentalnie do tego, że prędzej czy później znajdzie się ktoś, kto będzie tego systemu kapitalistycznego bronił, chociażby poprzez ataki, takie tchórzliwe ataki gdzieś tam w bramie na członków właśnie ludzi. No. Więc tak, no chciałbym powiedzieć tutaj następujące rzeczy. No po pierwsze, po pierwsze nie podoba mi się cała ta taka strategia upupiania kobiet, którą stosuje Czerwony Front, mianowicie sugerując, że w Dzień Kobiet, sugerując, że kobiety to są jakieś osoby upośledzone, które nie potrafią się bronić i że po prostu no... No nie wiem, no, być może rzeczywiście tak jest, że, że, że w Czerwony Front to jest jakaś organizacja patriarchalna, gdzie tam ten grubas Stojanowski, no to właśnie robi za takiego patriarchę i on tutaj o wszystkim decyduje i kobiety są tam jedynie jakimś takim, takimi posłusznymi owcami, które wykonują jego, jego, jego rozkazy. Ale kobiety w innych organizacjach, czy to rewolucyjnych, czy po prostu, nie wiem, no, czy to w jakiejś Rożawie, czy to kobiety z, ze Świetlistego Szlaku, czy to kobiety tam w tej w partyzantce maoistowskiej, tam naksalitów w Indiach, czy to kobiety walczące w, na Filipinach, czy w końcu kobiety z, w, w armii północno-koreańskiej. No to, to są wszystko kobiety, które są przygotowane, gotowe psychicznie i fizycznie na przemoc i na tą przemoc są w stanie odpowiedzieć. No, gdyby, gdyby ci właśnie te tchórze z rozbratu zaatakowały takie kobiety północno-koreańskie, no to źle by się to dla nich skończyło. Więc tak, no, ja bym tutaj e, No ogólnie jest to trudny temat, ale tak, no chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć kilka słów o, o przyczynach tej przemocy, no bo w końcu, no, jeśli ktoś wybiera się na demonstrację, jeśli ktoś przyjmuje za strategię działania wleczenie się w ogonie anarchistów z rozbratu, ma do tego prawo, ale trzeba to robić w sposób jakiś tam inteligentny. No jeśli ktoś mówi, aha, dobra, no to mieszkamy w Poznaniu, w Poznaniu tutaj politycznie dominuje ten rozbrat, no i ponieważ oni są w stanie zorganizować jakąś demonstrację, to my będziemy w tę demonstrację wchodzić jako jakaś tam część tych demonstracji. Okej, no, tylko no, mając świadomość, co głosi konkretnie ten rozbrat, no, publikowanie tydzień przed demonstracją yy, yy, artykułu dotyczącego mordowania anarchistów w Kronsztadzie, no to jest to troszkę głupie, no a w każdym razie głupie jest zastanawianie się, dlaczego ci anarchiści tą przemoc użyli, no bo to jakby, no to jest takie prowokowanie, no. Tydzień przed demonstracją opublikować tekst o Kronsztadzie, a później się dziwić, że ktoś się na to wkurzył, no. Więc albo, albo, no, albo tutaj właśnie takich tekstów nie należy publikować, albo jeśli publikujecie takie teksty, no to z pełną tutaj odpowiedzialnością, że idąc na demonstrację z udziałem anarchistów, no to trzeba być do tej przemocy przygotowanym. Albo przygotowanym liczebnie, że po prostu idzie masa, albo przygotowanym jakościowo, no, że y, idzie was tylu, ile, ilu was idzie, no ale jesteście przygotowani, no macie coś tam, albo macie ludzi, którzy potrafią zareagować, albo macie sprzęt, który może się do takiej konfrontacji przydać. No tak, to, to mamy po prostu do czynienia z jakimiś frajerami, którzy idą na rzeź i, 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 i oczywiście, no jeśli kogoś tutaj należy winić, no to no w pierwszym, w pierwszej kolejności, no to oczywiście tych anarchistów, no ale, ale ci ludzie, którzy dopuścili do takiej sytuacji, że, że dali się napaść i, i, i pobić, no to to też no, nie jest organizacja specjalnie odpowiedzialna. No ale Ale no, ja chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć kilka słów na temat tego kultu bycia ofiarą, no bo to jest kult bycia ofiarą, jest taki typowy dla tej zachodniej lewicy, ale on jest także typowy dla, dla polskiej propagandy, która to twierdzi, że bycie ofiarą jest czymś dobrym. No i cały czas wam właśnie przypominają o Powstaniu Warszawskim, o żołnierzach wyklętych. No ja uważam, że lepiej jest tutaj celebrować no, zwycięstwa, no na przykład sukcesy Ludowego Wojska Polskiego, który zdobywał Berlin. To jest coś, z czego można być dumnym, a nie z porażek. No widać, że tutaj trockiści wolą celebrować te porażki. No w każdym razie, no gdyby, gdybym ja chciał wstąpić do organizacji rewolucyjnej i zobaczył taki Czerwony Front i zobaczył, że Czerwony Front apeluje do władz rozbratu o, o tutaj wyjaśnienie sytuacji.
Żałosne, no, żałosne coś takiego. To nie jest wstyd dostać wpierdol, no to zdarza się, zdarza się, no. Zwłaszcza jak tutaj ktoś się nas zaczai czy coś. Ale jak już się pisze takie oświadczenie, to powinno się powiedzieć, no dobra, zostaliśmy napadnięci, ale przynajmniej ktoś od, od nich oberwał, ale ktoś stracił ząb, ale ktoś został pobity. I, i oczywiście, no taka sprawa, no nie powinna być zostawiona, zostawiona samemu sobie, no to. Do takiej organizacji rewolucyjnej, znaczy organizacji, no gdyby, gdyby oni w ten sposób zadziałali, a więc zamiast jakiegoś takiego płaczliwego, o Jezu, o Jezu, o Boże, o Boże, zostaliśmy pobici, no to raczej powinni tutaj powiedzieć tak, no podłych, no bo oczywiście, no atak tutaj, no to to jest ten. No ale organizacja, która nie jest w stanie bronić swoich członków i nie jest w stanie odpowiedzieć, to, to jest gówno, a nie organizacja. Pozdrowienia, towarzysze.